Siemaneczko, <laughs> witam was serdecznie, Stolam z tej strony, a po drugiej stronie ekranu jest...
Ethril.
No, witajcie. Dzisiaj gramy znowu na mapie Grand Bazaar.
Witam was.
Gramy rozgrywkę ESL. Tak jak mówiłem, to jest drugi dzień dziennika Battlefield. Postaramy się przyownić dupy trochę, więc do dzieła i w trakcie postaram się opowiedzieć kilka ciekawych rzeczy.
Duet.
Dobra.
Zobaczymy, czy nasz duet coś, jak to powiem, rozrusza ten mecz, może coś. Ten filmik.
Duet rock and roll. <laughs> Dobra, jedziemy.
Tak. Nie wiem, jeszcze mi się ładuje ten, no, jak zawsze.
Patrz, patrz, to jest ten nowy system, zobacz. Nie jesteś gotowy do gry, musisz potwierdzić.
Ja wiem, bo ja to jeszcze bijam, wczytywanie mam, czekaj chwilę, no.
Widziałeś?
Nie, nie sraj tak.
A, bo ty jeszcze... No właśnie, sorry. Dobra, to jak wbierz, to powiedz, to potwierdzimy razem.
Ja to wiem przecież. Nie no, muszę raz zabić kogoś. Na przykład ciebie.
Auć, bolało.
Czekaj, my jesteśmy USA Army, to nie?
My jesteśmy tak, na lewo idź. Okej?
No czekam, czekam.
Kurde, trochę mnie... Dlaczego mnie biją? Oła. Dlaczego mnie... Znowu to samo, dlaczego mnie biją? Oła, oła. <laughs> Nie no, no, no way.
Swoi?
Nie, co ty? Znowu Ogar Team trafiliśmy. Patrz, wszyscy są z klanu. A my trzech mamy z klanu, my dwóch jesteśmy...
<laughs> No jak zawsze, to takie dziwne akurat.
Poczekaj. Dobry mecz wzięliśmy. <laughs> Dobra. Nie no, gramy.
Dobra, zgłaszam gotowość.
No to ja też, dobra.
Coś...
Zgłoś gotowość. Jedziemy. Koniec tej rozgrzewki. Chyba, że...
No spoko. Nie no, jeszcze ludzie, nie wszyscy.
Jeszcze trochę pogramy. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Dobra.
No to już powolutku zaczynaj temat o tym nowym Battlefieldzie.
No to w trakcie się... Słuchajcie, do wiadomości doszło tam wycieki z, wiadomo, z chińskiej wersji Battlefield, z chińskiej, nie wiem, czy to z chińskiej strefy tworzenia Battlefielda. Masz Hejdża na ryj. Że przecieki Battlefielda czwórki.
Tak zapomniałem, że to jest tam.
Słuchajcie, ja wam postaram się powiedzieć trochę o tym. Tam o!
<gasps> Ale wziął.
Co tam ciekawego jeszcze wiem, ale to w trakcie może meczu.
Zapomniałem, że tu jest ta skrzynia. Idę do ciebie.
O, Ownet. Ciekawe ile HP mu zabrałem. Będzie ciężko, będzie ciężko, już to widzę. Będzie strasznie.
Na pewno.
Patrz, jakie resy są, człowieku. A nie.
O, się boję aż.
To stare resy są. Dobra. Dobra, słuchaj, ja biorę może medyka czy nie? Medyka, wszyscy biorą medyków.
No, wszyscy zawsze się bierzemy tylko.
Zobacz.
Ja zawsze A jak biorę.
Dobra. GL and HF in good luck, have fun. Spina niezła.
No, widzę, widzę.
Patrz, patrz jak tam skacze. Dobra. <clears throat>
Ten.
Co?
Jaką ty broń masz?
Ja mam M4, M16A4 czy coś takiego. Czy?
A3.
No.
A4 to jest...
Nie wiem. Gram to, bo może tamta mi się trochę nudzi i wiesz.
A, z tłumikiem patrzy, proszę.
No.
Chyba ja też wezmę chyba tłumik sobie, bo... Idziemy od razu na B, co?
No ale tam uważaj, bo my próbowaliśmy ostatnio jak grałem, to człowieku tam ciężko przejść w ogóle. Jak zaraz atakują.
Tak, tylko że wszyscy... A nie, to chyba koleżanka.
Dobra, gdzie ty jesteś? Mi nie pokazuje.
To bo. No tak, nikt nie przejmie.
A, okej. Okej, dobra.
A. Idź, idź, przejmuj, ja przejmę.
Punkty, pamiętaj, nie są punkty ważne, nie są ważne punkty.
Nie, chodzi o punkty.
Nie są punkty ważne.
Ale punkty...
No co mi zabrałeś fraga, ty? Fuck, fuck, fuck. Dobra. Nikt tu nie kampi.
Ej, powiedz, ilu ich jest tam, bo możliwe, że mogę na przykład plecy.
Słuchaj, bo oni... Kolego. Dobra. Ała. Ból.
Dobra. Przejąłem, a...
Słuchaj, mamy B. Ale no!
No właśnie. Nie wiem. Kurde, już, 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 już. O, mnie wzięli mnie. Wokół. Plecy będzie jakby, wiecie, macie.
Dobra, dobra, cofam się. Cofnąć się czy nie?
Nie wiem, o jest. Aj, jest. No jest, no a ja zginąłem. Tam od razu z przodu, jak będziesz widział. Uważaj, on tam gdzieś jest. Już nie wiem gdzie.
Dobra, mam zawinkiel.
Nie wiem, respić się na ciebie. Dobra.
Resp się, resp, resp.
B przyjmę. Nie wiem, gdzie oni, dokładnie są. A.
Dobra, mam go! Jeden poszedł, jeden poszedł. Dawaj, wbijamy na tego.
Za skrzynią był. Kurde, B chciałem przejąć.
No jest, jest, jest. Poczekaj, gdzie ty jesteś? Ty nie jesteś w tym...
No, na B, na B.
Człowieku, ja cię informuję, ja tu...
No to trzymaj ty, a ja chciałem B trzymać.
Bieda, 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 bieda.
Oni ostro się rozdzielili. Ja trochę źle patrzyłem w drugą stronę, ale nie wiedziałem, że oni tędy będą.
Dobra, mamy A przynajmniej.
No ale B.
Mistrzunio, 100 lamprów.
Aj. Wiesz co, ja będę szedł tam od boku, jak ci tutaj dwóch idą.
Słuchaj, spróbujemy przejść, bo ty chcesz którędy przejść?
Zobaczymy, zobaczymy.
Na flanki? Wejść czy...
Prawo, prawo.
A, prawo strona, dobra, ja... Plecy, plecy!
Wiesz, tym...
Plecy!
Dobra, cicho, cicho. Przejmujemy B.
Lewa strona.
Ale... O fuck, A przyjmują u nas tak.
Ciężko lufem, nie ma tłumika, nie mają tłumików. W sumie wiesz co?
No tak, grają tłumikiem.
Bez tłumika jadę. Ja głupi jestem, bo to bez sensu, bo ciężko lufę lepiej. Dobra. Jadę do akcji. Bo w sumie i tak grasz... Ojejciu.
A...
Zrespiłem się na respie, no.
Dupa. Czemu? Nie na mnie.
No bo myślałem, że mam ustawione wejście do akcji na...
Zamiłeś.
No i przejęli nam teraz.
Dobra, A, próbuję jeszcze odratować.
Nie no, na pewno przecież ratujesz.
Nie spróbuję odratować, bo po prostu oni wiedzą, skąd wychodzę, no. Słyszą, mają takie słuchawki, nie wiem.
No kurde, no jakie to są typy?
Kurde, oni już dwóch jest na A i jeden jest na C. Musimy C przejąć. Tylko teraz jak my wyjdziemy, powiedz. Snajpę biorę może.
Nie wiem, ale...
Wezmę snajpę, spróbuję. Bo już teraz to nie
Wiesz co zrobię? Ja przejdę do ich drużyny na chwilę, szybko, zrespię się na jednym i przejdę do tej drugiej. O, słuchaj.
Nie, dobra. Co?
Słuchaj, patrz, zresp się na mnie teraz. Czekaj.
Już nie mogę. Ja gram przecież.
A, zlemiłeś. Bo ja teraz jestem w ogóle tam, gdzie oni. Czyli dalej. Dobra.
Dwóch jest na A. Pamiętaj, dwóch jest na A.
No, resp się na mnie.
A ty... Okej. Czas odrodzenia, no. Dobra. Opowiedziałbym coś o tym BF-ie nowym,
Ile masz? No wiesz, musisz się skupić trochę.
ale muszę się skupić na grze, dobra. Potem powiem tak szybko.
Końcu.
Dostał! Lewy flank. Lewy, nie lewy flank, tylko lewa ściana.
A! Prawo. Na prawo mnie koleś zdjął.
Dobra.
Zapomniałem trochę, jak to się strzela. Czekaj, czekaj.
Ajajajajaj. Dobra, uważaj na lewo. Wychodzisz, od razu masz...
Czekaj, oni tutaj są. Ja będę szedł na prawo. Bo tam dwóch naszych.
Ej, plecy, plecy mamy! Mamy ten, nie plecy, tylko kurde, no plecy mi się myli. Z przodu normalnie ty był. Biegną dwóch. Żyj, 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 żyj jeszcze.
Plecy mam.
Aj, tam.
O ma.
Dobra.
Nie, kurde, no niedźwiedź.
No fa!
Nie wiem, koleś 35%, fuck. A jak będziesz miał tam jakby na prawo, wiesz.
Po cichu spróbuję.
Odradzam się na ciebie. Albo nie, no nie.
Dobra, poszedł.
Stara. Przejmował nam. Kurde, za tobą będzie. Bija się do ciebie jakby. Koleś mnie tak... Przez drzwi.
No Boże, co to było? To przecież niewiarygodne jest. Jak on nie dostał wtedy tych kulek? To jest... Po prostu aż szkoda mi tego. Dobra. Słuchajcie, co na temat Battlefielda 4? Spróbuję teraz powiedzieć trochę. Z tego co wiadomo, będzie nowa frakcja, którą są Chiny. Jest Rosja, Amerykanie i będą Chiny. To jest nowość taka, wprowadzona do tej czwórki z tego wycieku. Oraz będzie... Co tam będzie? Kurde, bo czytałem i zapomniałem sobie. A, kobitki będą biegać. No widzicie, nie skupiam się i jest lipa. Kobitki będą biegać po Po mapach.
Co będą biegać?
No kobiety, żołnierki, czy jak to tam się odmienia.
Lol.
Właśnie frakcja kobiet będzie. To też fajnie. No dostałem przypłożenie.
Uważaj, są tam z przodu od razu.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce.
O kurde, 80 pewnie procent ma koleś. Zabrałem mu 80%. Chyba. Nie wiem, próbuję oflankować z typem. Dobra.
Dobra, dawaj.
Koleś pewnie dostał... No matko!
Plecy!
Nie wiem.
No to jest trochę szkoda, bo wiesz, bo my we dwóch możemy grać, ale jak na przykład by był cały team, wiesz, premade, co nie, to o wiele lepiej by się nam grało, to by było co innego.
Ja sam dostałem plecy, ale nie wiem koleś skąd w ogóle przyszedł.
Dobra, respię się na siebie. LOL. Jest, jest, jest. Ktoś go zaznaczył.
Ja wiem, że oni są tam, tylko ja próbuję... No ja zaznaczyłem.
No to co go nie biłeś? Jest! Za murem, za murem, centralnie za murem koleś.
Nie. Ale pewnie już koleś mnie słyszał.
Właśnie oni strasznie mają dobre te
90% pewnie zabrałem mu, a...
wyczulenie na... O, uuu, bieda, bieda.
Dwóch.
Bieda, trzeba resp wziąć Amerykanów.
No bieda, ty ostatni jesteś.
No ale tu ja nie gram dla punktów, tylko dla teamu. Ty, złoczyńco.
Jeszcze mam lagi, ja już wiem dlaczego.
Ty, ty, ty.
Czemu snajperem? No na S to jeszcze.
No muszę, no bo patrz, oni już są pod naszym tym.
Nie, no co ty, my B przejęliśmy i C przyjmujemy.
Tak, AA. Teraz zobacz, jak A cię będą cisnąć.
Chodzi o to, że próbujemy zabrać A im.
Pewnie mnie...
Będziemy im od dwóch stron szli. Tylko że już widziałem na mapie, jakby ktoś plecy nam robi. Tutaj już. Wojtek, tutaj na prawo będzie. Przyjmujesz?
Nie przejmuję, ty przejmuj, przejmuj, ty.
Czy ja sam przyjmę? Ale...
Idzie z prawej, poczekaj.
Czy jeden... Widzę, widzę.
Dostał! Z prawej.
Gdzie on? Dwóch mnie wzięło. No lol. Ja ostro ich obijam, ale nie mogę ich zabić. Wezmę ten 16-3.
Widzieli mnie. No, ja ze zwyklakiem to sobie mogę go w dupę wsadzić.
No mówiłem.
<sighs> Ale obiłem jednego, nie wiem, tam powinien go zabić.
Ja też obijam ludzi, ale...
Dobra, biorę mój sprzęcior i jadę teraz.
Czekaj, gdzie oni są? Oni teraz będą szli na B.
Dobra.
Od A.
Mhm.
Kurde.
Fajnie zasłoniłeś. <laughs> Nic nie widziałem.
Nie wiem, ale koleś wyszedł od razu i mi tak jakby na strzał mnie wziął.
A, i jeszcze taki fajna, nie wiem, ty też pewnie nawet o tym nie wiesz, że Battlefield ta 1943 wyszedł darmowy.
No tak mam momentami. Darmowy.
No, nie to, że no nie to, że pay for free, co nie?
Ja pamiętam kiedyś, jak ludzie preordery zamawiali.
Tylko normalna wersja taka stabilna, wiesz, tak jak jest od płyty, wiesz.
Wiesz, ale pewnie mikropłatności i te.
Nie, nie, właśnie nie ma. Normalna wersja taka jak jest.
Nie wiem co oni. Dobra. Nie wiem, gdzie oni teraz będą. Tam, już wiem, gdzie oni będą. Tu. Aj. Ciekawe, ile HP mu zabrałem.
Zabiłeś go.
Nie.
Gdzie on jest?
5, no 5% koleś ma, no. Tam na lewo, wiesz, tak jak się kręcę na lewo. Ale już ma 100%. A ty tutaj jesteś. Przejmuj, ja na siebie się Nie wiem, ale zaraz zobaczysz plecy.
Dobra, ja tu patrzę, kampię, kampię.
Plecy! Zabiłem.
Dobra, dzięki.
Jaki fart.
Skoczył na lewo. Do takiej komory jakby.
Ale skąd on tam? Naszego respa szedł, wiesz?
Nie wiem właśnie, oni ostro. Pilnuj tu, pilnuj, ja im na wejście wejdę.
Tak, ty, tak.
O!
Nie wiem, no ja plecy, nie.
Tu będę czekał, dobra?
No. Dobra, przyjęliśmy.
Tylko patrz, patrz ten, patrz.
Przód? Idę swojego.
No i tył, i plecy, patrz.
Ja muszę iść tutaj. No to, a ty co robisz niby?
No. Patrzę, żeby nie wyszli.
No to patrzę na lewo, a ja na prawo będę patrzył, tak?
Przebiegli, prawo stroną teraz będą wychodzić, na 100%, tędy.
Aj. Czekaj, rzucę granatę.
Bo mogą.
Nie wiem, ja muszę patrzeć cały czas plecy, bo... No ile koleś ma HP?
Kurczę! Jakbym miał jakoś kaliber 5 pierdyliard w górę, to bym ich zabił, ale nie z taką pukaweczką na dwóch.
Cicho, cicho. Skupić się muszę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No! Odwróciłeś się chyba, co?
Odrodziłem się teraz, dobra.
Nie wiem, tu ich jest więcej niż dwóch.
No oni są.
O! Gdzie ty patrzysz? W drugą stronę.
Zginę.
Dobra.
O, <laughs> prawie przeżyłem.
Jaka rzeźnia. Czekaj, żyj, żyj.
Wiesz to, ale różnica punkcików jest, ale gramy dla zespołu, a nie dla punktów.
Słuchaj, słuchaj. Żyj, żyj, żyj.
No gdzie żyj, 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 jak ja nie. A, teraz. Lagi. Nie no, niemożliwe to jest wstać przy takim tym.
A, koleś wbił się do nas jakby.
Dobra, to.
Ale wiesz co, ci powiem, że oni nas nie reanimują, nie wiem. No dzięki.
Bo oni nie mają. No wstań! Boże. Dobra, dobra.
Dobra, ja idę na A. Plecy!
No!
No.
Dwóch plecy, a tam ci się nie patrzą, tylko nie wiem, na oklaski. O, dopiero teraz.
Nie wiem.
Dobra, dobra.
Brawo, brawo. Przecież czaili, że plecy mamy.
Dobra, dobra, ciebie ktoś też zreanimował. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
No.
Teraz mamy...
Wbijam się. Niech to będzie.
Ała, ała, ała.
Mamy przewagę. Tylko muszę osłaniać te A. Dobra, ja będę krył te A, bo ktoś mi pisze.
No z lewej. No właśnie, to się nazywa nie premade, no. Nikt ci <laughs> nie napisze ci w trakcie, bo to się nie da napisać. Po prostu. A ty kto? Z kimś piszesz?
Nie.
<laughs> Pisze ktoś do ciebie.
Akurat do mnie ktoś napisał. Ale dobra, już nieważne. No B chronimy, chronimy. Kurde, lak. Wszyscy na B.
Żryjcie te granaty. Kurde, dałoby się przedrzeć teraz.
Plecy! Uuu, dwóch nie.
Strzelaj!
Tak. Dzięki za niedźwiedzia.
Aha, spoko. Strzelałem, ale to nic nie daje, jak ja nawet strzelam. Bo oni po prostu mają HP. Mają 200 HP ustawione na serwerze dla nich.
<laughs> Tak.
<laughs> I się respie i dostaje 200 HP i wiesz.
A, się raz nie na tym.
No a. Zlamiłem, dobra. No dobra.
O! Ol.
Bym cię zreanimował, ale... No właśnie, ale właśnie ktoś zaraz wyjdzie, no. Przecież po co tak się pchacie? No, przykro mi, chyba to jest znowu przegrana.
Dobra, czekaj, ile jest?
Nie wiem, czy kiedykolwiek ta seria pozwoli, żeby wygrał którykolwiek z meczy, ale może, nie wiem.
Po prostu musisz premade.
Wychodzimy, bo to już się nie ma co bawić z nim.
Nie, nie, to wiesz co, graj do końca, ale jeszcze miałeś o jednej informacji powiedzieć. O Originie.
A, że Origin, wielki, wielki patch wychodzi, który będzie umożliwiał nagrywanie z Twitcha. To jest te live streamy. Gdzie można nagrywać z gier, nie tylko z gier.
Nie wiem, jak powiedzieć.
Gdzie jest? Lololo, plecy!
Ja nie wiem, no. Ubijam ich, ubijam i oni dalej żyją.
O Jezu, no dostałem z prawej.
Takie Origin będzie powiązane z Twitchem.
O Jezu. No z Twitchem, no może można nagrywać te. <laughs> Tak powiedziałem fajnie.
Oglądać chyba przez Origin, tak?
No oglądać? Nie, nie, nie przez Origin, przez Twitcha, tylko że Origin wprowadza taką aplikację, że nie trzeba będzie tam wchodzić na te wszystkie strony i z tych stron odpalać, tylko z Origin normalnie, co nie? Dobra, bo się trochę zagadałem, no właśnie, ale to będzie w miarę ciekawe, no.
Origin, jakby taka strona Origin.
No lewa, oni grają profesjonalnie, to nie ma co poradzić na nich.
Jest ciekawe. To... No wiadomo, klan.
Po prostu wiesz, o lagi 48 tylko pinga. Nice.
Patrz, co się dzieje. Śmierć. Nie wiem, może seria niedługo zrobię tak, że w ogóle trzech jeszcze trzy osoby zaproszę, które będą z nami grały i wtedy może coś pójdzie lepiej, bo będziemy wszystko słyszeć i w ogóle. No tak na razie to taka lipa. Tak, ja gość to tylko sniper.
Cicho.
Oho.
Trafiałem typa. No. A, ty ma to Polacy.
No.
Plecy.
<laughs> Fuck.
No ja zginąłem.
<laughs> Się przestraszyłem, człowieku.
Ja tak patrzę, coś tam się świeci, ja byłem akurat przygwożdżony i nie widziałem.
Nie, ani razu go nie trafiłem.
No. No i ty kurde, chciałem się respić, nie chciałem.
Widziałeś to! Normalnie na banie typowi celowałem, normalnie na banie. I dostał tylko 60 hapca mu zostało, aż tyle.
Dobra, respa tylko mamy.
Uff, koniec tego dobrego, no przykro mi, no bywa.
No nie. Idzie w stronę przegranych.
Nie ma się co, wiesz, tutaj wysilać. 29 dokładnie.
Wiesz, tak trochę ci powiem, tak nie ma sensu S grać bez drużyny.
Zaoferuj opatrunek. No ale to wiesz, taki smaczek jest.
Fajniej się gra, bo lepsze jest,
Myślałem, że będzie no, tak. Zostawię z pleców.
wiesz, grać na normalnych serwerach, ten większy fan jest tego.
Ile tu w ogóle jest tych? No ja gram na normalnych. Może kiedyś ciebie zaproszę, jak będziesz grzeczny. <laughs> Nie no, wiesz.
Tak.
<laughs>
Mi tam nie przeszkadza. No, jaki to jest koleś.
Lol?
Nie zabiłeś go pewnie, no tak.
Nie wiem. Nie, nawet go nie widziałem jak wychodził zza tej ściany.
Duncan to ja nie zabiłem ani razu go.
Widziałem, że ciebie zabił i czekałem na niego i nagle dostałem skądś. Nawet nie wiem skąd.
Duncan to ogar jest, bo nie ani razu go nie zabiłem. Ten, no a premium kiedy będziesz kupywał?
No może na... Bo teraz ten Aftermatch wychodzi 18 grudnia, co nie? No właśnie, no to...
No.
Może akurat taki, wiesz, świąteczny prezent sobie walnę.
Widzicie? Muzyczka, koniec.
No. This is the end, you know. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Ze mną był.
Ethril.
A ja was zapraszam na kolejne odcinki, do subskrypcji oraz do łapek w górę. Serdecznie dziękuję, do zobaczenia. Cześć.
Na razie.